Siemaneczko, witajcie. Dzisiaj nie z ciężarówki, a z koło ciężarówki. <laughs> Z boku ciężarówki, dobra. Jajca muszą być, słuchajcie. No, co wam powiem, jak sytuacja wygląda. Jesteśmy na Węgrzech, jesteście ze mną na Węgrzech. Stoję na takiej stacji OMV. Nazwie się ona OMV, nie jest za duża. No i co wam powiem jeszcze? 10 euro. 10 euro za taki parking, nie wiem, stoisz tam ile chcesz, najprawdopodobniej, wiadomo, nikt nie będzie stał tygodnia. 10 euro, no i co? Czyli 3000 forintów, o, 3000 forintów. Powiem wam, nagrywam na spontanie, totalnym spontanie, z tego względu, że jestem po nocce, jestem zmęczony, mało spałem, dużo jechałem. Na 4:30 stanąłem, słuchajcie. 4:30, prawie 10 godzin jazdy dzisiaj. Także jestem, jak to się mówi, trochę wydygany. Jestem wydygany, ale wspomagam się oczywiście moimi tapsami, które już widzieliście w którymś odcinku. Naprawdę bardzo one mi pomagają, jeżeli chodzi o to, żeby tą energię do tej pracy i do życia mieć. Ale to nie o tym dzisiaj. Dzisiaj stacja, słuchajcie, pokażę wam. Oczywiście nie będzie znowu to długi odcinek, ale ja myślę, że tutaj nie ma co się rozwlekać z tego względu, że no wiecie, co tu pokazywać, tak? Wychodzą takie odcinki, jakie wychodzą. Myślę, że to się też przyjemnie ogląda, kiedy nie są to jakieś takie taśmociągi. Także co, zaczynamy kolejny odcinek. Dzisiaj Węgry, zapraszam. Także słuchajcie, tak ta stacja wygląda. No wiadomo, słuchajcie, tak jak wam zawsze mówię. Nie ma się czym podniecać. Nie ma się czym podniecać, tylko wam pokazuję, jak to wygląda na Węgrzech. No co, no taka stacja jaka stacja. Ocenę wystawię wam może pod koniec, może w połowie filmu. Tak, zauważyliście, daję te oceny. Oczywiście są to moje subiektywne odczucia. Ktoś może się z nimi nie zgodzić. Ale no co. No każdy ma prawo do wyrażania swoich opinii, tak? Lepszych, gorszych. Ale ja myślę, że na tyle mam nosa, jeżeli chodzi o oceny firm, oceny stacji, że po prostu mamy, no, że mam dobre te oceny, daję takie, wiecie, no, jak to się mówi, uczciwie. No i ogólnie, słuchajcie, czytałem opinię o tej stacji też, no, że tu jest jak sprzed 30 lat i tak dalej. Ja wam powiem, no racja. Nie jest to nowoczesna stacja.
I tak dalej, ale wiecie co? Nie ma gdzie na Węgrzech parkować, naprawdę nie ma gdzie parkować. Jest problem z parkingami, kuźwa, na 4,30, jeszcze raz wam mówię, Autentyk stanąłem na 4,30 z cofaniem na centymetry obok kolegi. I ten. I <laughs> normalnie, nie wiem, i zmęczenie, i to wszystko, wiecie, i upał, niewyspanie, tutaj stres, bo to trzeba szybko cofnąć, bo jak się przekroczy, to można mandat dostać, wiecie, i to wszystko tak mi wyszło po prostu na tip-top, nie? Czyli wszystko mi się fajnie spięło. Oby tak się w tej robocie non-stop spinało, to wam powiem, to by była naprawdę fajna i przyjemna praca, no ale nie zawsze tak jest, no nieraz są te, widzicie, różne dymy, różne akcje. Dobra, ale to o stacji teraz, tak? Widzicie, stacja taka jest, jaka jest. Mała, no miejsc jest parkingowych dosłownie, no kurde, 15 na ciężarówki, nawet nie 15, moi drodzy, także nie jest to wielka stacja. Może wejdziemy, nagramy coś ze środka. No i tyle. Prysznic jakiś jest, tutaj nie będę tego prysznica pokazywał tutaj i tak dalej, oceniał, bo wam powiem, że byłem na prysznicu wczoraj wieczorem i nie mam dzisiaj też za bardzo czasu, bo niedługo będę ruszał, znowu drugą nockę robię. O, tutaj moi drodzy macie wycenę 3000 forintów. 3000 forintów. No pan wziął ode mnie 10 euro. Powiedziałem, czy może być euro. Tak, może być euro. No i tyle. Zobaczymy może jeszcze, jak się uda, ceny paliw. O, nie staję na drodze, słuchajcie, jak widzicie, diesel 566,9 chyba forintów i super 9,5. O, kolega musi przejechać. Już patrzymy na ceny. O Jezu, jeszcze jeden. Dobra, przejechali. I słuchajcie, super 9,5, 579,9 forinta. Tu jest Sparto. Ja wam powiem, że nawet nie pokazuję wam tej stacji w środku. Nie ma co pokazywać, nic ciekawego. Moja ocena stacji. Słuchajcie, moja ocena stacji, jeżeli chodzi o stację, 6. 6 to jest moja ocena. Słuchajcie, dlaczego? Dlatego, że naprawdę to jest jak sprzed 30 lat w środku. Nawet tam nie wchodzę. Już dzisiaj tam byłem, słuchajcie, wybaczcie. Nie ma co pokazywać, tak jak wam mówię, to u mnie te filmiki są krótkie. Polegają na tym też, że ja wystawiam swoją ocenę, gdzie mam już iluś letnie doświadczenie po tych stacjach i tak dalej, po autohofach, po płatnych stacjach, bo ja nie unikam płatnych stacji, płatnych parkingów. Jeżeli mi nawet firma nie zapłaci czy coś, to mnie stać, tak? Stać mnie na to, nie mam z tym problemu, ale nigdy tego nie nagrywałem, dużo tego było przez te lata, wam powiem. Dlatego mam jakąś taką, no, swoją zdrową ocenę, tak?
Co wam powiem, co jest fajne tutaj, jeżeli mogę dać coś na plus, to jest okolica, bo jest gdzie pochodzić, są chodniki, za chwilę w ogóle robię cardio, bo jeszcze dzisiaj nocka, tak jak wam mówiłem. Ale co, no jakieś cardio, wiecie, tam pospałem z 3 godziny, będę leciał całą noc, zrobię cardio, to się organizm dotleni, trzeba się też ruszyć, nie można tak, wiecie, zamulać, jak to się mówi, na stacji. Znaczy, przepraszam, w ciężarówce, na stacji, widzicie. <laughs> O stacji odcinek to i o stacji mówię, nie? No, także co to... No to chyba tyle was pożegnam. Pożegnam was tutaj z tego miejsca, żeby tutaj nie rozwlekać, nie nabijać tych minut, bo w sumie nie widzę takiej potrzeby, żeby to rozwlekać, ten temat. No tyle. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tej stacji, zostawię oczywiście w linku opis. Macie pytania, jakieś coś, piszcie. Ja wam powiem, na Węgrzech dawno nie byłem na Węgrzech. Co wam powiem, co mi się nie podoba strasznie na Węgrzech. Brak miejsc, nie ma gdzie stawać, trzeba naprawdę uważać z czasem. Chociaż ja dzisiaj dokonałem czegoś już drugi raz, stanąłem na 4:30. Wcześniej na wcześniejszej trasie 4:29, teraz 4:30. Nie chwalę się, bo się nie ma czym chwalić, to jest mój obowiązek, żeby wiadomo, ten czas pilnować, żeby go wyjeżdżać tak idealnie, no to jest fajnie, jak jest idealnie wszystko poskładane, ale to tak na marginesie. No i co? Moja ocena 6. Nie ma co, patrzyłem na zdjęcia, na Google'a i tak dalej, jak to wygląda wszystko też, jeżeli chodzi o prysznic, nic ciekawego. Pół euro kosztuje kibel, też nieciekawy, jak to się mówi, nieczysto, nieschludnie. Nie będę tego nagrywał, nie chcę, wiecie, być uważany za osobę, która nagrywa kible, tak, chodzi i nagrywa kible, bo to nie o to tutaj chodzi. Chodzi ogólnie o taki całokształt. Dobra, moi drodzy, dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka. Ja sobie idę zrobić cardio, kładę się jeszcze troszkę, żeby zmęczonym bardzo nie jechać, bo wbrew pozorom nie jest to łatwa praca. Praca kierowcy ciężarówki jest bardzo odpowiedzialna. Trzeba tutaj naprawdę mieć głowę na karku. Z każdej strony jesteście gdzieś naciskani, a to spedycja, a to gdzieś firma, a to coś. Trzeba naprawdę być odpornym też na stres, tak? Dobra, moi drodzy, kończymy. Nie rozwlekamy się. Wszystkiego dobrego. Zapraszam na kolejny odcinek. Myślę, że kolejny odcinek albo to będzie Słowenia, albo to będą Włochy. Na pewno coś wleci. Trzymajcie się i do zobaczyska. Hej.